Marianna Furman, witam Państwa. Weekend charytatywnych akcji i ponownie łączymy się z Londynem, gdzie porozmawiamy z panią Elwirą Tokaruk, która pokaże nam fantastyczny event The Greatest Showman, z którego część dochodu zostanie przeznaczona na leczenie Natalii Szlachtowicz. Witam serdecznie Pani Elwiro. Jak mi wiadomo, wasz event trwa już od godziny 14. Zatem bardzo proszę nam opowiedzieć, jakie panują emocje i wrażenia. W drugim oknie oczywiście naszego ekranu widzimy wspaniałych artystów, stoiska, uczestników, ale o emocjach to już Pani musi nam opowiedzieć. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witamy wszystkich. Jestem tutaj właśnie z Sarą Rosadą, która jest organizatorem tego wspaniałego wydarzenia charytatywnego. Atmosfera, jaka tutaj panuje, jest na pewno rodzinna atmosfera. Wszyscy się świetnie bawią. Był rewelacyjny dance show przygotowany przez szkołę Sary właśnie. Dzieci dały z siebie 100%. Bardzo dużo osób też przyszło na nasz event. Także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Fantastycznie. A jak dużo ludzi udało się Wam zachęcić do akcji charytatywnej? Oczywiście wszystkie dane dotyczące pomocy pojawią się na naszym ekranie i liczymy również na Państwa dobre serca. Wierzymy, że dobro wraca do wszystkich, którzy je rozdają. Także bardzo, bardzo proszę tutaj opowiedzieć nam właśnie, jak dużo ludzi udało się zachęcić do tej charytatywnej akcji.
Dzisiaj uczestniczyło w naszym wydarzeniu około 300 osób. Pomimo tego, że metro spłatało nam figla, bo czerwona linia dzisiaj nie działała, ale i tak ludzie dopisali swoją obecnością.
Fantastycznie. Proszę Państwa, chciałabym dodać, że Natalia Szlachtowicz do niedawna była energiczną kobietą, która zmieniła się w pacjentkę oddziału intensywnej terapii. Jej stan po pęknięciu tętniaka to krwotok podpajęczynówkowy, udar mózgu i niedowład połowiczny. A nadzieję na powrót do dawnego życia daje intensywna rehabilitacja w specjalistycznym ośrodku. Dlatego prosimy o wsparcie również tej akcji, aby dzieci Natalii doczekały się powrotu do domu ich ukochanej mamy z pomaganiem każdemu do twarzy. Naprawdę warto pomagać. Pani Elwiro, dziękuję, że była Pani gościem naszym dzisiaj w studio, a naszym widzom dziękujemy bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękujemy, pozdrawiamy. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Wyspa TV. Telewizja dla Polonii z Wielkiej Brytanii. Wyspa TV.
To reportaże z wielu regionów.
Debaty z ciekawymi ludźmi.
Rozmowy z ekspertami.
I wiele innych programów. Wyspa TV.
Wyspa TV. Zapraszamy.
Zapraszamy.